Dziś bób, nasz kochany bób, wspaniały. Nie wiem, czy ktoś z Was wie, ale bób bardzo się lubi z limonką. <laughs> Na takie chwile czekamy cały rok. Tak to wygląda. Sałatka mocy. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania prosto z ogródka. Byliśmy tu chwilę temu, przygotowując dla Was mój ulubiony koktajl truskawkowy, ale pomyślałam sobie, że na takie chwile czekamy cały rok. Właśnie, <laughs> żeby być blisko mamy ziemi, żeby korzystać z tego, co rośnie dookoła, żeby po prostu przygotowywać posiłki ze skarbów natury, które są takie lżejsze dla naszego organizmu również do strawienia, bo gdybyśmy zdali sobie sprawę z tego, że proces trawienia jest procesem bardzo energochłonnym i że tak naprawdę 80% naszej energii często idzie na trawienie, to może byśmy właśnie troszeczkę odpuścili, jedli wtedy, kiedy jesteśmy głodni i jedli do zaspokojenia głodu. Więc dziś skarby natury. Tu mam miks sałat, słuchajcie, nawet tutaj za moimi plecami jest mój malutki zielnik w środku Warszawy. Tam w tym zielniku mamy wszystko, ale między innymi właśnie to jest rukola, sałaty i tak dalej, ale jest też moje odkrycie, sałata bazyliowa, też tam właśnie za rogiem posadzona. Słuchajcie, do tej mojej ulubionej sałaty dodaję bardzo prosto, słuchajcie, bo to będzie szybciutka sałata do przygotowania na ogródku. Jedyne co, to wcześniej ugotowałam bób. Zaraz Wam pokażę. Garść, słuchajcie, borówek. Zobaczcie, jak to już pięknie wygląda właśnie sałata, miks sałat z borówkami. Nie odpuszczę Wam. Tu są kiełki lucerny. Kiełki jemy cały rok. Nie odpuszczę, bo te kiełki mają być po prostu wszędzie. O, nawet na mojej sukience. <laughs> Pomarańczowej jako broszka. Więc mamy tutaj kiełki. Dodatkowo jeszcze arbuz, bo to jest jego czas. Macie na kanale odcinek o arbuzie, już teraz chyba ze 2 albo 3 z przepisami, ale taki główny odcinek też między innymi właśnie o tym, jak wspaniałym izotonikiem jest arbuz, ile ma właściwości takich dla nas wspaniałych właśnie w środku lata, bo między innymi nie tylko cudownie nawadnia, ale również nasz organizm odżywia i zajadamy, słuchajcie, pestki z tego cudownego arbuza. Dodatkowo jeszcze, to tylko Wam dopowiem tak póki kroję, bo więcej informacji znajdziecie w tym materiale, który Wam tutaj podrzucam. Arbuz jest takim skarbem natury, który po prostu wychładza nasz organizm, więc idealnie sprawdza się, kiedy jest gorąco, a już jest gorąco, również z kolendrą. Więc ta kolendra się pojawi u góry, ale oprócz tego jeszcze, słuchajcie, pomidorki, takie, które się właśnie teraz pojawiają, takie kroimy pomidorki i to jest cudowne, słuchajcie. Powiem Wam tak, mam klapki, ale ja je odrzucam właśnie po to, żeby stać na boso i dotykać mamy ziemi, żeby się po prostu uziemiać na tej mojej trawie, która niespecjalnie jest skoszona. To jest kolejna rzecz, moi drodzy. Nie dla mnie trawa, która wygląda jak pole golfowe. Ja moją trawę, spoglądając nawet na zwierzaki swoje ukochane psa i kota, które pokazują, jak kochają właśnie taką trawę, która jest wyższa, która sobie rośnie, która chroni też mamę ziemię przed wysuszeniem. W Warszawie jest gorąco, tak jak i w wielu innych miejscach W Polsce o tej porze roku, a już tym bardziej im dalej na południe, tym wyższe temperatury. Więc dajmy tej mamie ziemi trochę ochraniać ją tym, że ta trawa będzie po prostu troszeczkę wyższa, więc nie trzeba będzie aż tak dużo tej wody i nie trzeba będzie aż tak często nawadniać tego naszego trawnika. Poza tym ja kocham taką właśnie trawę, która gdzieś tam, a to motyl przeleci, a to pszczółka i tak dalej. Mam tu łąki w moim ogródku, naprawdę jest niewielki, 150 metrów, ale nawet łąka kwiatowa, zielnik jest, różne inne skarby są i szczęśliwe zwierzaki właśnie, że ta trawa rośnie po prostu swoim życiem. Jak wyrasta jej większa grzywka, to ja ją biorę nożyczki, podcinam i bardzo mi to dobrze robi po <laughs> dniu pracy. Słuchajcie, biorę tak kolendrę, wsypuję tutaj, słuchajcie, na te pomidorki. Ja oczywiście Wam wrzucę na dole opisu składniki dokładne, jak tą sałatę po prostu szybciutką, taką idealną, żeby odżywiać się, nawadniać, dożywiać nasz organizm. Wrzucę. Kolendra, tak jak Wam mówiłam, też jest obok arbuza idealna na gorące dni, bo po prostu nasz organizm wychładza. Jeżeli ktoś nie lubi kolendry, zapominamy o kolendrze. Po prostu jej nie dodajemy, ale nie rezygnujemy z przepisu. Natomiast kolendra, też Wam wrzucam tutaj odcinek, bo osobno chyba ze 2 lata temu robiłam odcinek o kolendrze. Może rok albo dwa, nie wiem. Słuchajcie, szczęśliwi ludzie czasu nie liczą. Za chwilę mam 43 lata i urodzinki, <laughs> więc nie pamiętam, kiedy to było, ale kolendra to jest chińska pietruszka. Pisałam o niej, nie wiem, chyba w drugiej części książki Naturalnie. I kolendra właśnie ma działanie wychładzające, ale jest genialna. To jest ta chińska pietruszka. I na koniec, moi drodzy, oprócz przypraw, tu mam bób. Nasz kochany bób, wspaniały. I ja go, oprócz tego, że został obrany ze skórek, ja go po obraniu, dosłownie na chwilę przed tym podaniem i tutaj, kiedy go wrzucę do środka, ja go po prostu podgrzałam na maśle klarowanym, dodając z tego mojego zielnika oregano, tymianek, takie świeże po prostu, och, to zapachniało, sól i pieprz i dosłownie tu, do tych cudów natury, które wychładzają, bo sałaty też wychładzają, dlatego pojawiają się o tej porze roku, dodaję, słuchajcie, może tak Wam pokażę, do tej miski, zobaczcie, jakie to są kolory. Wygląda na to, że jestem folkofilem, ale dobrałam miskę <laughs> do mojej sukienki. Tak jak zawsze dobierałam swoje stroje do koszul doktora Artura Zagajewskiego. I słuchajcie, przesypuję ten bób na górę tej sałatki. Tak to wygląda, moi drodzy, ale to jeszcze nie koniec. I teraz muszę odstawić tą sałatkę na moment, bo tu mam, słuchajcie, oliwę, którą sobie zrobiłam. No znaczy, mam bazoli oliwę wspaniałą, którą otrzymałam z Włoch. Dołożyłam taką gałązkę, zakupiłam sobie w internecie butelkę ciemną i dołożyłam z ogródka właśnie gałązkę rozmarynu, czyli zioła długowieczności. Mam taką swoją oliwę, następna będzie czosnkowa, będzie też z chili i różne takie sobie montuję właśnie własne oliwy. Nie wiem, czy tu widać, Tak pokażę, tak pokażę, może widać właśnie tą wspaniałą gałązkę rozmarynową zioła długowieczności, ale też Was namawiam do tego, żebyście sobie sami robili właśnie takie oliwy. Może kiedyś nagram Wam właśnie odcinek, jak to robić, więc słuchajcie, no solidnie tą oliwą. Jak ktoś woli, też może dodać odrobinę na przykład balsamico, jak lubicie. Na to skrapiamy to, słuchajcie, bo to nie wiem, czy ktoś z Was wie, ale bób bardzo się lubi z limonką. <laughs> Skrapiamy, słuchajcie, limonką tą naszą sałatę. Bach, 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 bach. Uuu. Limonka też jest taka cudowna właśnie na tą porę roku. Tak, i jeszcze, no nie ma opcji, słuchajcie, pieprz, musi iść pieprz, żeby to wszystko zawiązać, żeby po prostu dodać tego pieprzu tej potrawie. O, proszę. Słuchaj, że mieszkam w stolicy <laughs> i radzę sobie. Ja zawsze mówię, słuchajcie, można, naprawdę w dużym mieście. Franek, mój syn, który ma prawie 13 lat, za chwilę kończy 13, nigdy nie był chory, więc naprawdę można zrobić wszystko, żeby skupić uwagę właśnie, bach, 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 na wspieraniu układu odpornościowego. Nawet żyjąc w dużym mieście, to też jest możliwe. Zobaczcie, tak to wygląda. Sałatka mocy. Tak jak powiedziałam, próbujcie odciążyć o tej porze roku, kiedy jest gorąco, kiedy nie potrzebujemy naprawdę takich ciężkostrawnych potraw i kiedy możemy zrzucić troszeczkę z siebie właśnie, a jednocześnie dożywiać nasz organizm tym, co właśnie podarowuje nam w tym momencie nasza ukochana, wspaniała Mama Ziemia. Także za jej zdrowie, wszystkiego dobrego, kłaniam się. Do zobaczenia ku zdrowotności i życia radości. Bo pamiętajcie, pamiętajcie, że różne rzeczy w naszym życiu się dzieją i ja zawsze mówię tak, jak mówiła moja babcia, nie ma domku bez ułamku i <laughs> w każdej rodzinie dzieje się jakaś brazyliada i my tego nie unikniemy w naszym życiu. Różnych lekcji do odrobienia i tak dalej, smutków, wszystkie emocje w naszym życiu są ważne, tak samo jak wszystkie smaki w naszym życiu są ważne, ale celem naszego życia jest radość, ten naturalny suplement, który nas chroni przed wirusami, bakteriami i całą resztą. Trzymajcie się i radujcie się. I dobrze, zdrowo jedzcie.